4 grudnia w liturgii Kościoła obchodzimy wspomnienie świętej Barbary, patronki górników. Ten czas jest wyjątkowym czasem na podziękowanie, na to, aby wyrazić swoją wdzięczność dla wszystkich górników za ciężką pracę, za ich trud, za poświęcenie, za to, że często z narażeniem swojego życia i zdrowia i z wielką odwagą podejmują ciążące na nich obowiązki i pracę. Z tego względu, że sam czuję się górnikiem, bo zanim poszedłem do seminarium, skończyłem technikum górnicze, chciałbym Wam, drodzy bracia górnicy, złożyć przy tej okazji najlepsze życzenia. Chciałbym, aby święta Barbara zawsze miała Was w swojej opiece, abyśmy mogli cieszyć się jej wstawiennictwem u Pana Boga. Na ten czas barbórkowych spotkań, które w tym roku będą bardzo mocno ograniczone ze względu na koronawirusa, życzę Wam wszystkiego najlepszego i otaczam modlitwą. Na ciężki trud pracy górniczej dla każdego z Was szczęść Boże.